Hej, cześć, witajcie, z tej strony HubiX i dzisiaj nagrywam Turbo Dismount. A więc bez zbędnego przedłużania sobie wezmę jakąś fajną mapkę. Może pierwszą? Ta gra jest niby fajna, z tego co wiem, ale nigdy w nią nie grałem. Tutaj się ładuje. A Boże, ale mam lagi. Okej, powinno mniej lagować, chyba. Nie jestem pewien. O, kamerę mogę zmieniać. A i tak laguje. Dobra, ale mniej trochę. Wezmę sobie może. Co tu mamy za rzeczy? To są chyba rampy. Albo jakaś szybszacza? Nie wiem. O, to są rampy. Turbopad. Co to jest turbopad? Jakieś turbo. Ja chcę najpierw tak przetestować. Okej, mogę tak jechać. Mogę tak jechać. Albo mogę jechać tak. Albo tak. Dobra, ja może pojadę tak. I co? A może sobie jeszcze zobaczę to. Uuu, tutaj mogę ludzików wybierać. To sobie wezmę tego. A to? O, auto mogę sobie wybierać. To wezmę sobie. Kanapa jest. Ale na razie nie chcę kanapy. Może później. Wezmę sobie te auto, bo fajnie wygląda. No, takie w miarę. A co to jest? Mogę leżeć na aucie. Albo siedzieć na aucie. Albo siedzieć w aucie. Dobra, to chcę leżeć na aucie. Albo siedzieć. Okej, i co? Lag? Nie. Wow! O Boże. Ojoj, ale się walłem. Aha, i teraz co? Aha, to może jakiegoś innego? Tego bym sobie wybrał. Gdzie to było? O. Tutaj. Wezmę sobie turbopada, bo chcę zobaczyć, co to jest.
O kurde, to jest speed. Dobra, to jest fajne. A powiem co teraz. I tutaj wezmę Big Ramp. I jakiś inny motor może sobie wezmę. Dobra, sprawdźmy. Okej. Wow! Ale salto! O Boże. Ojoj, nogi mi się wyrwały, głowa. Siemanko. Co się z tym motorem dzieje? Ja nic nie robię. Czemu ten motor się sam kręci? Nie wiem. Nie wnikam. Ja chcę tak na maksa przygazować. Ale fajne jest to. Może jakieś inne auto sobie wezmę. Sprawdźmy sobie tą kanapę, bo mnie ciekawi. Okej. Ale wolne. Kręcić tym się nie da. Jak kanapa może mieć rury wydechowe? XD. Nie wiem. Wezmę sobie coś szybkiego. To wygląda na szybkie. I może jeszcze zmienię tor. Że tutaj dam dwa turbopady. I tutaj dam tą rampę. Powinno być fajnie. Nie no, motor chyba jest najszybszy. Ale chcę jeszcze zobaczyć coś jednego w autach. Czy jest? Co to jest? O kurde, ale fajny kurczak. Ale to skręca. Jeszcze raz. O, na maks mi się udało przygazować, ale to skręca. Dobra, to może wezmę sobie do... Chciałem właśnie sprawdzić, gdzie to jest. O, to chciałem sprawdzić. Co to jest? Bo to na wyścigówkę tak z przodu wyglądało. A to może teraz z pierwszej osoby. A to nie, bo to jestem wykrzywiony jakiś. Ale wolno ja jeszcze raz. Czy to będzie mi latało, jak ja wyskoczę?
Ja pierniczę! O kurde, ale fajne. Moje ulubione. Chyba. Jeszcze raz. Ale OP. Jezu, ja nawet nie zdałem tam wejść na tą rampę. A wezmę sobie motor i z pierwszej osoby. O. O kurde, nic nie widzę. O, widzę coś! Aha. Jeszcze raz, bo to fajnie wyglądało. O kurde, zrobię salto? Zrobiłem salto. O, było jakbym jeszcze raz tam wjechał. Ojoj. Ała. Ale lagi teraz mam. Wezmę sobie jakąś inną mapkę. Bo są pewnie jeszcze inne. Jakieś. Która na fajną wygląda. Te są płatne. O, ta na fajną wygląda. A do tego będzie coś fajnego. Ja chyba wiem co. Aha, tutaj to było? Wezmę sobie tutaj. Nic. Nic, bo tutaj będzie dobre to. Ale nie chcę z pierwszej osoby. Ja wiem, która osoba będzie tutaj dobra. O, tak to będzie dobre. Uwaga, uwaga. I lecimy. Ała. Trochę wolniej może bym to zrobił. Bo za szybko. I tak za szybko. Dobra, jeszcze raz. Może tak. Dobra, powinno się udać. Ej, nie da się z tyłu patrzeć. Pyk. A nie, au!
Ale ja jadę. Wow. O Boże, fajna mapka. Au. Dobra. Okej, a czas na jakąś rampę. Może taka będzie fajna. Ale jeszcze chcę jakieś do jeżdżenia auto. Co to jest? O Boże. Ja muszę inną kamerę ustawić. Dobra, to chyba taką powinienem mieć, bo nie da się taką z tyłu. A może inaczej siedzę i dlatego. Dobra. Uwaga, czy to jest szybkie? Wow! Ale leci. No i to tyle. A słabe. O, ja bym sobie tutaj przetestował motor i tego kurczaka. Okej. Ale lecę. Jeszcze kurczaki, następna mapa. Ale to jest głupia kamera na tym kurczaku. No. Na razie. O, fajne było. Bo tak się fajnie rozwalił. Okej, ale jeszcze chcę ostatnie jakieś coś fajnego sprawdzić. Auto. Tak chcę sprawdzić. I uwaga. Nie było tego. Dlatego nie wystartowałem tak. To turbopada nie było.
Jeszcze raz za wolno. Znowu za wolno. No to już lepiej. O, to strzela jeszcze. Ale fajne. Ale za wolno trochę. Ale fajne, bo to strzela. No dobra, to może inną mapkę jakąś. To wygląda na fajne. Ale lagi są przy niej. Sprawdźmy. Tutaj będzie. Dobra, robimy hardkorową mapę. Turbopad, turbopad i turbopad. O. Ale szybko. Nie widać. O kurde, ale latam. Trochę może wolniej. O. I tak mnie to szybko. O, teraz fajnie lecę. A teraz z pierwszej osoby. Kamera. Co się stało? Ale szybko teraz. O kurde, nic nie widać. Ja pierniczę. O kurde, ale fajne. Szkoda, że nie ma takiej długiej mapy, przez którą bym mógł tym lecieć. Ale jeszcze sobie motor sprawdzę. Ale nie to. Motor. Jeszcze raz za wolno. O. O Boże! A! Ja latam! Jeszcze raz, bo to było fajne, jak się lata. Szkoda, że w trakcie lotu nie da się wyskoczyć. O kurde, ale salto!
A teraz szybko będzie, o nie. O Boże, dobra. Teraz jakieś inne auto. O! Ten na fajnie wygląda. Ale jest takie trochę dziwne. Takie wolne. Ale głupia. A bo ja tam mam sterować. A więc to byłoby na tyle w tym filmie. I widzimy się jutro. Na razie.